Rok był wymagający i pracowity, ale niezwykle udany. Tak można najkrócej podsumować działalność samorządu gminy Gorzyce. Wójt Leszek Surdy wzorem poprzednich lat zaprosił przedstawicieli różnych grup zawodowych i społecznych na spotkanie opłatkowe. W świątecznej otoczce rozmawiano również o tym, co w tym roku udało się zrealizować. Nie mogło zabraknąć opłatka, życzeń i podziękowań za wspólne działanie na rzecz małej ojczyzny. Dobiegający końca rok był dla gminy Gorzyce z wielu powodów wyjątkowy. W ostatnich miesiącach udało się zrealizować lub dokończyć inwestycje, które były przygotowywane przez lata. Sporządzenie odpowiedniej dokumentacji, spełnienie procedur oraz pozyskanie środków wymagało czasu. Łącznie w 2019 roku na terenie gminy Gorzyce wydano na inwestycje około 13,5 miliona złotych. Bożonarodzeniowe spotkanie było okazją dla wójta Leszka Surdego, by podziękować wszystkim za współpracę i złożyć życzenia.
Przyszły rok również będzie ciężki, ale myślę, że bardzo owocny i pracowity. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie nasz budżet, nie byłoby to możliwe, gdyby nie ci, którzy pracują na ten budżet, czyli wszyscy mieszkańcy, przedsiębiorcy i ci wielcy typu Federal, Alumetal, jak również ci mniejsi, którzy mają nawet takie mikroprzedsiębiorstwa swoje, czy usługowe, czy przemysłowe, nawet jednoosobowe. Każdy wkłada dużą część swojej pracy w to, co się w naszej gminie dzieje. I za to naprawdę serdecznie dziękuję. Chciałem Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia błogosławionych, radosnych świąt Bożego Narodzenia w gronie najbliższych, nie tylko rodziny, ale i sąsiadów i wszystkich, których w tym dniu i w tych dniach spotkacie na swojej drodze. Wszystkiego najlepszego.
Podziękowania trafiły także na ręce nauczycieli, gospodyń, społeczników, klubów sportowych, strażaków, wędkarzy i wszystkich, którzy dołożyli swoją cegiełkę do realizacji założonych celów. Bez wzorowej współpracy i wzajemnego dostrzegania swoich potrzeb nie udałoby się wcielić w życie wszystkich planów. Przyszły rok niesie ze sobą kolejne wyzwania.
Są zarzuty wobec tutaj gminy, do radnych często, że nie mamy gimnazjum, a jest tyle samo na przykład nauczycieli. I bardzo dobrze, że tak jest. I tu chwała wójtom i chwała dyrektorom, że utrzymali te wszystkie stanowiska pracy, bo ponieważ jest taka potrzeba. To samo słyszy się na urzędników, że za dużo w gminie. Osobiście uważam i radni też tak uważają, że jest tyle, ile potrzeba. A nawet wykonują nieraz pracę podwójną czy potrójną, jeżeli chodzi o jakieś projekty.
Ja bardzo dziękuję panu wójtowi za dobrą współpracę, za starania, Za to, że szuka tych pieniędzy wszędzie, a więc i w starostwie, i u pani wojewody, i u pana marszałka, że dobrze współpracuje z Radą Powiatu i że dobrze współpracuje z parlamentarzystami, bo trzeba, żeby Gorzyce były widziane, żeby Gorzyce się rozwijały. Gratuluję, bo ja byłem, kiedy ta inwestycja była jeszcze na wstępie, a więc ten plac piękny w Gorzycach, Motycze Poduchowne. To są naprawdę piękne inwestycje.
Gmina Gorzyce nie tylko pozyskiwała środki z różnych źródeł, ale robiła inwestycje wspólnie z powiatem tarnobrzeskim. Wykonanie fragmentu drogi powiatowej relacji Skowierzyn-Kawęczyn we Wrzawach, budowa chodnika w Furmanach oraz przebudowa ulicy i chodnika w Trześni to najlepsze przykłady udanych działań. Po wspólnej modlitwie wszyscy połamali się opłatkiem i życzyli sobie, by kolejny rok był równie udany. A wszystko to w obecności betlejemskiego światełka pokoju, które przekazali harcerze.
Ja widzę cały czas zabiegi pana wójta o bezpieczeństwo przeciwpowodziowe. To, co zaczynał kiedyś i o co zabiegał pan poseł Władysław Stępień, który mówił, że będzie robił wszystko, żeby to bezpieczeństwo było zapewnione. Dzisiaj kontynuuje pan Leszek Surdy, który szuka pieniędzy w Banku Światowym, szuka tych pieniędzy w Urzędzie Marszałkowskim i te pieniądze się znajdują.
Jeszcze nigdzie się nie zdarzyło, że jak jest wojna między władzami, to sprawy ludzkie idą do przodu. Jest stagnacja, jest niezadowolenie, jest brak chęci do pracy. Dlatego ja gratuluję gminie Gorzyce tych włodarzy, którzy byli w poprzedniej kadencji, którzy są, na czele z panem wójtem, z panem przewodniczącym. Gratuluję wam, że potraficie tworzyć jedność, pomimo że są różnice poglądów w Radzie, w poszczególnych sołectwach i różnych organizacjach, które na terenie gminy działają. Wszyscy, którzy pracują na rzecz tej społeczności, są godni szacunku.
Inwestycje przeciwpowodziowe w Zalesiu Gorzyckim, techniczny ogród w Gorzycach, rewitalizacja w Motyczu Poduchownym, nowy samochód dla OSP Trześń, ważna inwestycja drogowa we Wrzawach oraz modernizacja oczyszczalni ścieków. To tylko niektóre ze zrealizowanych inwestycji. Najważniejsze działania gorzyckiego samorządu zostały przedstawione w formie filmu, który mieliśmy przyjemność przygotować, a który jest również dostępny na naszej stronie internetowej.
Chciałem w tym miejscu krótko i szybko podziękować wszystkim, którzy razem pracują, czyli całej gminie, całej naszej społeczności gminy Gorzyce. To, co zobaczyliśmy, to jest tylko 25 minut.
25 minut to jest taka mała pigułka tego, co zrobiliśmy praktycznie w rok, a jeszcze niektóre działania w tej chwili są robione i niektóre prace odbierane, chociażby Trybuna LZS Trześń.
Pięknie było powiedziane, że zmienia się gmina, bo zmieniają się ludzie, bo ludzie stają się piękniejsi. I tego wam wszystkim gratuluję i te gratulacje składam na ręce pana wójta. Życzę wam pięknych świąt Bożego Narodzenia, siły ducha, a gdy będzie siła ducha piękna, to jesteśmy w stanie pokonać trudności, które się będą pojawiały, ale zmieniać je w sukcesy, bo tylko takie są przed nami. Nie ma innych wydarzeń, tylko napełnionych sukcesem i siłą Boga pośród nas. Wszystkiego najlepszego.